Tu jest podany przykład Senuke. Z tego co pamiętam, jest to program do automatycznego katalogowania. Czy warto z takich programów korzystać? No jak wiadomo, wszystkie narzędzia, które jakby automatyzują jakiś proces, są stworzone w jakichś określonych celach. Mają one oczywiście swoje plusy, jak i minusy. Plusem niewątpliwie jest to, że pozwalają wykonać większą pracę w bardzo krótkim czasie. W tym przypadku chodzi o rozmieszczenie na przykład kilku tysięcy nawet linków w jakiejś dużej bazie katalogów. Jest to rozmieszczenie automatyczne, co bardzo skraca proces, ponieważ jeśli miałoby się dodawać swoją stronę, czy tam jeszcze dodatkowo jakiś opis serwisu ręcznie w tylu katalogach, to zajęłoby bardzo dużo czasu. Więc to jest niewątpliwie plus. Minus, jednym z głównych minusów jest to,